Za podejście do pomieszczenia numer pięć.
Dzi- dzisiaj rodzinnie.
Tak, dzisiaj rodzinnie.
A o czym rozmawiamy z kibicami?
O wszystkim, pytam się, czemu nie gram, takie rzeczy.
A, a czemu? A, a czemu?
Odpoczywam.
Jesteśmy na Stadionie Miejskim w Bielsku-Białej podczas meczu ćwierćfinałowego Pucharu Polski T S Podbeskidzie Piast Gliwice. Przypomnijmy, w pierwszym meczu w Gliwicach Górale wygrali dwa do jednego, a po pierwszej połowie meczu rewanżowego wydawało się, że awans jest już niemal pewny. Tuż przed przerwą do bramki Piasta trafił Dariusz Kołodziej. W drugiej połowie nic się nie zmieniło, mimo że Górale grali w dziesiątkę po czerwonej kartce dla Franka Adu, a pod bramką Richarda Zajaca kilka razy było bardzo niebezpiecznie.
Richie nam bardzo pomógł, bo, bo, bo interweniował kilka razy bardzo, bardzo dobrze i gdzieś by mu się noga pośliznęła, prawda, i by, by już nie było na zero z tyłu. Taka jest piłka.
Na pewno ja się cieszę, że udało mi się to wybronić. Bramkarz jest tam od tego. Fajnie jak, jak idzie, że są strzały i udane interwencje. Ja bardzo się cieszę, powtarzam to jeszcze raz.
Także mówię, styl nie był do końca ładny, ale zakładaliśmy sobie, żeby zagrać na stylu, zero z tyłu, nie, nieważne jaką postawą, ale awansować.
Kołodzieja to nie oznacza nic innego jak to, drodzy Państwo, że awansujemy do półfinału rozgrywek Pucharu Polski. No i czeka nas dwumecz z mistrzem Polski warszawską Legią. Pierwszy mecz najprawdopodobniej pierwszego kwietnia w Bielsku Białej.
Ja myślę, że dzisiaj rozegraliśmy bardzo fajny mecz, wiedzieliśmy, o co gramy, że przed nami dwumecz z Legią. Oczywiście przed tym meczem jeszcze nie było nic pewne, no to musieliśmy zagrać na, powiedzmy, na najwyższym poziomie, żeby, żeby utrzymać to zwycięstwo z Piasta. No, pewnie dwumecz z Legią cieszy, nie? No, cieszymy się.
Piłkarze T S Podbeskidzie po raz drugi w historii klubu awansowali do półfinału Pucharu Polski. Przypomnijmy, pierwszy taki sukces miał miejsce w Pucharze Polski dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście, czyli w sezonie awansu Górali do Ekstraklasy. Wtedy T S P pokonało Wisłę Kraków. Tym razem awansowało dwukrotnie, pokonując Piasta Gliwice dwa do jednego i jeden do zera.